siedemdziesiąt pięć procent panów zamierza świętować Dzień Kobiet, dwadzieścia procent nie zamierza, pięć procent jeszcze się nie zdecydowało. Myślę, że podejmie decyzję w momencie, kiedy będzie e, mijać kwiaciarnię. Najczęstszym pre- prezentem to są właśnie kwiaty, deklaruje tak sześćdziesiąt jeden procent badanych e, mężczyzn, dwadzieścia procent to e, drobne prezenty, około trzy procent to organizacja uroczystości, spotkania. <clears throat> dwa procent panów odda ten czas swoim paniom, żeby mogły sobie spędzić ten dzień tak, jak chcą. Przeciętnie chcemy wydać na to około sześćdziesiąt złotych. Różni się to w zależności od wieku pana, którego pytaliśmy. Jeżeli jest młodszy, jest takim młodym dorosłym, między dwadzieścia pięć a trzydzieści dziewięć lat, to wyda około osiemdziesiąt złotych. Osoby starsze, powyżej pięćdziesięciu dziewięciu lat, wydadzą około trzydzieści złotych.
Według barometru Providenta e, znaczna większość kobiet, bo ponad pięćdziesiąt procent, a dokładnie pięćdziesiąt cztery procent, jest zadowolonych przede wszystkim z życia rodzinnego, z rodziny, z dzieci, e, z tego tak naprawdę, co mamy po, po przyjściu z pracy, co mamy po powrocie do domu. siedemnaście procent kobiet zwraca uwagę na to, że dla nich najważniejsze i, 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 i najbardziej sobie cenią fakt, że się rozwijają osobiście. Czyli pewnie chodzi o studia, o kursy, o dodatkowe szkolenie, że po prostu mm, ich rozwój osobisty jest dla nich e, najważniejszy i z tego są właśnie dumne. siedem procent kobiet zwraca uwagę, że najbardziej są dumne z życia zawodowego. Reszta kobiet tak naprawdę mm, trudno im określić, czy, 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 czy to życie osobiste, czy to rozwój zawodowy, czy też życie rodzinne. E, w zasadzie nie odnajdują większych powodów do dumy w swojej codzienności, co uważam, że jest dość smutnym zjawiskiem.